Maria Honka, witam Państwa w festiwalowej drugiej kawie. Dzisiaj gościmy panią Ewę Nowicką, dyrektor artystyczną festiwalu i wicedyrektor Telewizji Polskiej T V P jeden. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Jako dyrektor artystyczna, czym się pani zajmuje? Bo to będzie widzów na pewno najbardziej interesowało.
Ułożyłam program tego festiwalu, zaprosiłam do niego reżyserów, a potem razem zaprosiliśmy artystów. Ułożyłam cały plan, no i teraz nadzoruję wszystkie próby i z niecierpliwością czekam na koncerty.
Póki co wszystko idzie zgodnie z planem?
Tak, mamy, w tej chwili jesteśmy w próbach i mm, odpukać, ale co do minuty. Na razie realizujemy plan, mamy ścisły harmonogram, no i no, wolałabym nie zapeszać, ale na razie jest wszystko w porządku.
Ale w tych, tych festiwali było trochę i pewnie w niektórych edycjach festiwalu zdarzały się różne sytuacje, których nie do końca człowiek był w stanie przewidzieć.
Zawsze tak jest. To jest jednak program na żywo. To jest bardzo dużo koncertów, wielu wykonawców, więc oczywiście różne rzeczy się zdarzają, różne rzeczy mogą się zdarzyć. Ja, ja wolę nie myśleć o tym, co się <laughs> może zdarzyć. Mam nadzieję, że, że wszystko będzie dobrze. Na pewno będzie sporo anegdot po festiwalu, jak po każdym. No ale na razie to po prostu jesteśmy właściwie w takiej, no wchodzimy w taką już szczytową fazę prób, więc wszystko jeszcze przed nami.
A takie najciekawsze z poprzednich lat? Jakaś taka chociaż jedna historia, którą moglibyśmy zdradzić?
Yy, nie, bo myślę, że to jest najlepsze pytanie jednak do artystów, bo tutaj artyści są bohaterami wielu anegdot, oni sami je opowiadają. Kiedy się z nimi spotykam po próbach, to te wspomnienia siłą rzeczy wracają. Ale myślę, że to, ponieważ oni są głównymi bohaterami tych anegdot, to lepiej to im zostawić. Ja jednak czuję się osobą w jakimś sensie skromną w tym, że po prostu daję scenę artystom i pozwalam im kreować ich sztukę.
Zatem czym się pani kieruje, jakimi kryteriami, kiedy dobiera pani sobie współpracowników przy organizacji festiwalu? Bo wiadomo, że to muszą być osoby, które są zorganizowane, zdyscyplinowane. Co jeszcze jest takiego ważnego w tych osobach?
Wizja. Wizja. Najpierw jest moja wizja, a później dobieram do niej współpracowników, ludzi, którzy wiem, że może myślą troszeczkę inaczej niż ja, ale to jest cenne, bo jednak później po prostu coś kreujemy, coś tworzymy. Nie o to chodzi, żeby wszyscy myśleli jednakowo, ale chodzi o to, żeby mieli doświadczenie i wyobraźnię, no i wrażliwość na sztukę. Mamy wspólną ideę, żeby Opole było festiwalem otwierającym się na nowe trendy, żeby było miejscem dla wielu pokoleń. Mamy taką wszyscy wspólną ideę, żeby gromadziło przed telewizorami znów całe rodziny, od dziadków po wnuków, po wnuki. No to oczywiście jest dosyć trudne, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, ale przynajmniej to nas wszystkich łączy. A później to już...
Czy takim otwarciem jest ten czwarty dzień festiwalu?
Tak, to na pewno, na pewno to jest element tej idei, żeby się otworzyć na jeszcze zupełnie inną sztukę niż przeboje pop, prawda, niż taka klasyczna muzyka rozrywkowa. To jest dzień alternatywy. Alternatywa wchodzi do amfiteatru. Nie będzie na żywo na antenie jedynki, bo to jest program przygotowany przez T V P Kultura, ale później my będziemy retransmitować ten koncert na żywo w T V P Kultura, więc to na pewno będzie, to jest jeden z elementów takiego nowego otwarcia tego festiwalu. Innym na pewno są debiuty, bo wróciliśmy do już zapomnianej trochę idei, żeby jednak artyści występowali ze swoimi własnymi utworami. To już nie jest talent show. My po prostu zaprosiliśmy do tego koncertu ludzi, którzy wkraczają na scenę, już mają swoich fanów, śpiewają w klubach, mają wizję swojej, swoją artystyczną, swojej drogi i my otwieramy dla nich Opole.
No i w końcu powrót do tego modelu, że debiutanci również śpiewają swoje własne utwory.
To za tym to się samo tłumaczy przez się, prawda? Czyli że nie śpiewają coverów, nie śpiewają cudzej sztuki, tylko własną, czyli prezentują się już jako artyści. Tak, o to tu chodzi.
Wracając jeszcze do tej pracy od kuchni, tego zespołu.
Mhm.
Wspomniała Pani o tym, że to są osoby, które czasami mają odmienne zdanie i to jest dobrze. A czy zdarzają się jakieś takie spięcia co do wizji ogólnej, czy to są raczej konstruktywne wymiany zdań, które tworzą potem cały ten obraz, który, który widzowie przed telewizorami mogą zobaczyć oraz e, świadkowie naoczni, e, którzy na żywo oglądają w amfiteatrze?
Mhm. Spieramy się, oczywiście, ale to są spory tylko artystyczne i to jest y, fajne po prostu. Tak się, mam nadzieję, tworzy jakieś dobre rzeczy. E, Spieramy się o wiele, o wiele spraw, e, mamy różne punkty widzenia, ale na koniec dochodzimy do jakiegoś wspólnego wniosku. No Państwo zobaczą efekty tych naszych utarczek artystycznych. Mam nadzieję, że, że, że będzie dobrze. Bardzo bym chciała.
Czyli teraz wytężona praca po festiwalu, urlop?
Nie, <laughs> trzeba przygotować jesienną ramówkę. Urlop dużo, dużo później.
Zatem po festiwalu przyjdzie pewnie czas na podsumowania, więc będzie taka refleksja na temat tego, dokąd powinien zmierzać dalej festiwal, ale ja chciałabym już teraz o to zapytać, w porównaniu z tymi poprzednimi edycjami.
Hmm. Aha. Ja myślę tak, że na pewno y, chciałabym, żeby to był też festiwal różnych ciekawych koncertów, formatów artystycznych, ciekawych przedsięwzięć artystycznych, takich jakby koncertów tematycznych, bo to kiedyś było też taką siłą Opola. W tym roku próbujemy już zacząć taką ideę. Mamy koncert na sto dwadzieścia lat kina i mamy koncert Waldemara Malickiego i Filharmonii Dowcipu. To jest wybitna formacja, która się wybiera właśnie na bardzo spektakularne tournée do Chin, jest doceniona na świecie. Jedyna na świecie taka orkiestra, która żarty potrafi robić muzyczne na takim poziomie. Więc taki nasz wielki jakby produkt eksportowy, można powiedzieć. I chciałabym, żeby Opole było też miejscem tego rodzaju koncertów, tego rodzaju premier, tego rodzaju widowisk artystycznych, muzycznych, ale oczywiście też koncertem premier, czy super jedynek, czy też wyboru przeboju roku.
Lokalny patriotyzm nie pozwala mi nie zapytać o to, więc pytam, jak ważne jest Opole na tej polskiej scenie muzycznej, ten, te kilka dni w roku, pierwszy weekend czerwca, gdzie do Opola rzeczywiście zjeżdżają się największe gwiazdy polskiej muzyki. Jak to Opole, to nasze miasto jest ważne?
Mnie się wydaje, że jest bardzo, bardzo ważne, zwłaszcza dla artystów. Mamy teraz próby, pierwsze próby muzyczne i widzę wielkie gwiazdy, które przyjeżdżają tutaj na piętnaście minut próby. Jadą po koncertach z drugiego końca Polski, po to tylko, żeby tutaj się pojawić, wypróbować swój utwór, wrócić na chwilę do swoich zajęć i wrócić z powrotem na kolejne próby generalne i na koncerty. To jest ogromny wysiłek, a jednak pokonują go, żeby tu być. Czyli to najlepiej świadczy o tym, jak dla nich to jest ważne miejsce, ważna impreza.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Państwu dziękuję za uwagę. Zachęcam do oglądania kolejnych odcinków programu Druga Kawa i śledzenia wydarzeń okołofestiwalowych, których my jako dwadzieścia cztery Opole również będziemy towarzyszyć. Moim gościem była pani Ewa Nowicka, dyrektor artystyczna festiwalu w Opolu. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.